Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku będzie taki poranny obchód. Już sobie tu dałem kurkom skorupki od jajek. Mamy jabłuszko dla królików. Damy. Jest chyba jedna dobra wiadomość odnośnie tamtej samicy. Zaraz wam o tym powiem. E, tutaj sobie otworzyłem kurki, w sensie otworzyłem to, że coś tam już wietrzyło. E, no jeszcze ich nie puszczam, no bo wiecie, co się stanie, jak je to puszczę, nie? <laughs> No, nie dadzą mi spokoju. E, zobaczcie, co się tutaj dorobiłem już. Dorobiłem się w końcu porządnego zamykania, a nie na sznurku. E, no. O, wyostrzy się. O. Wchodzę se, otwieram, cyk, zamykam. Luksus. Nawet tu mogę jeszcze zrobić, jak to było? Nie no, lipa tak będzie. Czekajcie, to było jakoś... Aha, że tak i tu się kładzie kłódka, to i tak, i tak mi otworzy. No. Musiałem to tu bliżej jeszcze przykręcić. A tam! Nieważne. To mam kłódkę jeszcze, o. <laughs> Tu chyba jest od niej kluczyk. Ten duży. Tak, ten duży od niej jest kluczyk. Eee, no, w końcu się dorobiłem porządnego zamykania. Jak widzicie, tutaj był sznurek. No i ostatnimi czasy mi kury wyszły eee, tutaj na ten mm, teren. No i trochę tutaj właśnie no, rozrabiałem. Na przykład tam w czosnku trochę e, pokopały. Tutaj w mojej e, rozsadzie ziołowej też trochę nakopały, więc no nie było wesoło. Zobaczcie, jakie papierówko już ładne pączki zacząłem dostawać. No wyostrzy się czy nie? Kurczę, ten aparat naprawdę masakra jest. Dalej. No zobaczcie, no jak na złość. Co jest z tym główne? O. Zobaczcie, jak się ładnie tutaj pączki robią. E, dobra, biorę sobie tutaj, e, obchodzę tutaj króliczki, to tam u nich słychać. A panienka już sianko znowu wyciągamy, tak? Tradycja, tradycja. A tam kierownikowi trzeba posprzątać. A tam u przepiórek. A tam u was słychać, co? A tam u panów kogucików. Macie tu jeszcze pszenicę, super. No co? <laughs> Chodzą sobie ładnie.
<laughs> Chodzi ten. Nie no, przepiórki to fajne są stworzenia. Miło sobie tak na nie popatrzeć. Dobra, yy, dajemy jeść. Sianko dałem wczoraj, to jeszcze mają. Tak. Otworzymy sobie klatkę. Ani nowozelandzka. Proszę bardzo. No one mają jeszcze tam y, paszę od znajomego, to właśnie samo robił. Możecie zauważyć, taki jaśniejszy granulat jest. O. Króliki bardzo chętnie to pobierają, więc... No. Ale też trzeba posprzątać. Jak zobaczcie, jak gniazdo robi. Tu jedno, tam drugie. Tak, wyrzucimy te łuski, może kurki się skuszą jeszcze na nie. Bo wy tych łusek nie jecie, ty i ty też do góry nie jesz. Tych łusek. No. Ten też nie je tych łusek. Dawaj to. Wybredny jesteś, wybredny jesteś, powiedziałem, widzisz? Niegrzeczny jesteś, jak nie wiem. Jak to się mówi? Kury by się z tobą najadły. <laughs> Zobaczcie, ile tego jest. To. Obuzie. No tam. <laughs> Byczku. Zobaczcie. No, nawet nie muszę dać kurom jeść. Mają łuski. <laughs> Zgłodnieją to wszystko zjedzą, nie? Nic się nie może zmarnować. Proszę cię bardzo, jedz. Jedz sobie, tak, tak, grzeczny. Cholerny łobuz. <laughs> Pani Termont, jak tam? A, też czyściutko, pięknie, to mi się podoba. Ona dużo je, powiem wam. Jak na Termont to dużo je. Może musi nadrobić, tamtego właśnie była taka wychudzona, to nie musi nadrobić, nie? Masz wytucza, o, jedz sobie. Już polecisz do zakotu niedługo, więc się spodziewajcie, kochani, odcinka z zakotu nowego nabytku. Zobaczymy, co się będzie działo, czy da, czy nie da. No, ten też nie je łusek, dawaj to. Dzisiaj czyścimy karmidła.
Ostatnio właśnie mi pisał yy, komentarz, że u mnie króliki robią na siebie. <laughs> Powiem tak, ja nie mam zrobionego spadu w klatkach, bo uważam, że jest to niepotrzebne, było niepotrzebne, ale tak dla własnego doświadczenia, jak będę oczywiście robił nową klatkę, bo nie wiem, czy to się uda, to tam zrobię spad. Ale już tutaj przechodząc do tego tematu, że króliki robią na siebie, to może tu zobaczmy. Gdzie tutaj, czy ktoś tutaj kapie? Halo? Coś tu kapło? Coś tu pani kapie na głowę? Bo ja widzę, że jest pani czyściutka. No właśnie. Nic tu nie kapie, nic tu nie zacieka, jedynie co leci, to trochę po tamtej ścianie, ale ściana jest sucha, więc jeżeli się na bieżąco sprząta, no to nic nie ma prawa tutaj yy, nic nie ma prawa na królika spaść. A jeżeli nawet mamy yy, proste deski yy, i je ciasno układamy, to one nawet pod wpływem moczu się wyprężą i te wszystkie szpary, co są, to one nam zapchają. Więc no to nie ma też problemu, żeby yy, coś tam zaciekało, tak? No, u mnie akurat deseczki były proste, bo brałem w tartaku. O, były takie jak te, no ale były proste, no nie były takie jak powyszczerbiane. Yy, tu może wam pokażę, o. Zobaczcie. Szparki są, no wiadomo, szparka będzie zawsze. Yy, trochę tam coś zejdzie albo coś. No ale yy, nie jest tak, że le leci na królika drugiego, nie? No zobacz, na przykład jest płyta O S B. Yy, co niektórzy mówią, że płyta O S B się nie nadaje na podłogę. Ja tu mam muszą klatkę. Kurczę. No drugi rok idzie. Nie, to ja pieprzę. No już mam półtora roku, ona jest u mnie od początku hodowli, więc z grudnia to ma, powiedzmy, że ma już te półtora roku. O, wam tu widzę, że zapomniałem wyczyścić. No i się trzyma, nigdzie tam podłoga nie przygniła. Nic nie odchodzi, trzyma się dobrze. Nie zawala się, a w tej klatce były belgi nawet. Kto jest starszym widzem, ten wie.
Że były też tu Belgii. No. I zobaczcie, nic tutaj. O, podłoga zdrowa. Pięknie. Nic tu nie kapie na nikogo, nic, nic, nic. Więc nie ma problemu, nie? Samiczka, o. I jak już przy samiczce jesteśmy, to chcę wam powiedzieć, że wyczułem tam kulkę jedną. Yy, no, więc coś tam jest. Yy, ona ma ile? piętnaście dni? szesnaście zakocona jest? Yy, no, więc coś tam jest. Zobaczymy jeszcze tam za kilka dni ją znowu yy, sobie ją weźmiemy i sprawdzimy. To jest narzędzie zbrodni. Proszę bardzo. A, jeszcze jabłuszka ma. Mm. Dobra, dobra, już dajemy samiczce, damy samiczce, bo ona, jak wiecie, jest niby zakocona, no chyba że wiecie jak to samice lubią ją oszukiwać, nie? Żeby tylko skorzystać z tego coś. Kurde. No jeszcze trzeba odkroić. Jedną ręką nie najlepiej. Dobra, to się teraz wyrzuci. Gniazdo oczywiście wyciągamy. To się wyciągamy, odcinamy. O, kulki gniazdo jedzą. Dobra, ja to muszę zrobić dwoma rękami, bo tak nie dam rady. No, ja już podałem tutaj tej samiczce i tej samiczce. O, już wzięła, zobaczcie, już wzięła do gniazda. <laughs> No i co, przepiórką dam poza kamerami, bo muszę wyciągnąć worek z paszą. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ale tą wodę wam zabiorę, bo się już napiłyście. Mieliście całą noc, więc teraz damy samczykom, kogucikom, nie samczykom. No, samczykom. Napiszcie w komentarzach, gdybyście chcieli od jakiś odcinek z kurczaku, żeby wam je pokazał. Bo się bardzo ładnie mają. Ładnie rosną. Więc piszcie w komentarzach, a może nawet zostawcie sto osiemdziesiąt łapek. No i możecie napisać, kto wytrwał hashtag kurczak. Wtedy będę wiedział, kto chce odcinek z kurczaków. Piszcie hashtag kurczak, a ja wam sobie tutaj coś fajnego się postaram nagrać. Już mam trzy odcinki zaplanowane, fajne, więc yy, może by się pojawił środa, czwartek dopiero. Zobaczymy. Dobra, kurczaki. Aha, ostatnio się mówi, że ee, na kury się nie gwizda. A kto mi zabroni? Przecież tak się nauczyłem, zobaczcie.
U mnie jak ktoś oglądał odcinki zimą, to jak byłem tam, kury były tu, jak zagwizdałem, wszystkie leciały do mnie. Bo ktoś napisał, że tylko się gwizda dla gołębi. No ludzie, naprawdę. To jest wszystko kwestia nauczenia, to nie jest, że... Yy... O kurde. Ty tam nie umiesz wyjść, czy jak? No idź. O, zdrowa kubka, dobrze, idź. Możesz wyjść. Zapraszam. No idź. Ona nie, nie umie stąd wychodzić. To jest właśnie to, co było podziebana. Uuu, ile jajek. A nie, tylko dwa. <laughs> Położymy je. No mnie denerwują te kurczaki właśnie, bo one, wiecie, tutaj się załatwiają. Tutaj śpią, o, tu zobaczcie. I myślę, żeby tu jeszcze zrobić do góry takie jedno gniazdo. No. No wychodź dalej, kurka, ile mam mówić? Zapraszam. No wychodź. No idź tędy, tędy sobie idź, no idź. Chodź, pomogę ci wyjść, chodź, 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 chodź. No, o, pięknie. No, mamy trzy, pięć jajeczek już. Nie, cztery, bo to jest podkładka, o. I kurde, nie mogę zobaczyć, czy to czubatka nosi, czy nie czubatka. No jedynie czubatka, no bo jedne kury mi znoszą. No a szczerze mówiąc, to jajko się w ogóle nie powiększa. Jest ciągle takie same, ej. Ty, ty nosisz? <laughs> Mała? <laughs> Nie no, chyba nie, nie. Dobra. Yy, jajeczka mamy sprawdzone. Trzeba w tygodniu sprzątać kurnik. Ach. Jeśli to wam wietrzy. I co? Tutaj sobie przebierają w, w skorupkach. Ja sobie właśnie zamówiłem też dla nich kredę pastewną. Przyjdzie dziś albo jutro. Yy, no na skorupki, no bardzo miękkie mam skorupki od jajek. Yy, no, więc tak to by wyglądało. A rałkanka je ładnie, tak, tak. Chcesz w jajko wejść? Wpuścić cię, to chodź. No wchodź. Wchodź teraz sobie. Zapraszam. Tak, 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 grzecznie. No i co? Zostały tylko mi do nakarmienia kurki, przepiórki. No ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji i trzymajcie się do następnego. Cześć!